A dzisiaj wyleciał i tak się na początku też mi się chowałem, ale za chwilę patrzę, ten mi tu chce zapierdolić. Patrzę mu w oczy.
Orfen. Your idea, our job, your tattoo. Best Fuel. Twój klucz do szybszej regeneracji. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, a tak naprawdę kanał Freakowy w akcji, bo dzisiaj u mnie Arkadiusz Tańcula na świeżuteńko po mediatreningu, po ceremonii ważenia, po zadymie.
Poza zadymie, to jest zadyma się to nazywa.
Głodny.
Tak.
Tak. Ja powiem na szybko może, co się wydarzyło, szanowni widzowie, akurat Arek przekąsi tutaj. Była za nami niezwykle, w ogóle wszedłem tu i tu było tak dużo ludzi podczas waszej zadymy, że nie szło przejść. Autentycznie, było bardzo dużo ludzi, naliczyłem 16 osób. U Kasja w federacji, u siebie.
Ale słuchaj, nie, no to jest studio, w ogóle widzisz, jak to przejebane wejść było?
Wiem, no, wchodziłem.
Mnie nie było na liście w ogóle i <laughs> mnie, najlepsze to, że nie ma mnie na liście, że mnie to później, że mówię, ale proszę pani, ja tu mam walkę wieczoru. <laughs> Tak to? To nie ma pana na liście? No nie ma było mnie na liście, więc to się dziwi.
Ja wchodzę na pierwszej liście, jestem, na drugiej mnie szukają, szukają, ja mówię, no to czy to nie powinno być tak, że jak jestem na pierwszej liście, to jestem i na drugiej liście?
Dlatego mówię, że wiesz, że tu w ogóle nie ma, to jest studio Polsatu, które ma naprawdę duże restrykcje i oni nie dali rady tej publiczności puścić. Ja myślę, że tak jakby za darmo puścili, to dzieciaki pewnie przyszły, no. A tak to byli tylko zainteresowani, tylko ktoś tam z teamu, a przecież ci wszyscy już poszli zawodnicy do domu, zmęczeni po robieniu wagi, czy tam po tych wszystkich rzeczach, więc co się tu dziwić. Jebać to, ile tu było osób. Mówmy o tym, co się tu wydarzyło, nie?
No właśnie, a co się wydarzyło? Zadowolony jesteś ogólnie z tego ostatniego spotkania takiego werbalnego?
Nie trzyma ciśnienia w ogóle, Kasjusz jest... Nie trzyma ciśnienia i to widać od razu.
Widziałem właśnie, że ty byłeś bardziej taki rozluźniony, a on stawiał się, sadził, można powiedzieć.
No... Wiesz, on tam pierdoli, że coś tam, ten YouTube i tak dalej, jak wszyscy tak naprawdę, przynajmniej, może wiadomo, no wszyscy to za dużo, ale większość czatu czy tak dalej było za mną, rozjeb biseksa i tak dalej, więc myślę, że on świetnie sobie zdaje sprawę, że walka ze mną mu trochę PR-owo zabrała.
Jak to się stało, że ty nie wiedziałeś o tym, że Kasjo właśnie, bo mówisz, rozjeb biseksa, a wiadomo do czego to jest nawiązanie. Jak to się stało, że ty tego nie wiedziałeś wcześniej?
Ja się dowiedziałem o tym dopiero wczoraj czy przedwczoraj, bo ja nie oglądałem tego programu w ogóle, wiesz, i nie miałem pojęcia. I myślę, że dużo ludzi, skoro ja nie wiedziałem o tym, to myślę, że dużo ludzi wiedziało, więc pomyślałem, a warto przypomnieć, zwłaszcza, że on wyciąga gdzieś tam na Instastory znowu to, co Amadeusz rok temu wyciągał, czyli też odgrzewa w sumie to samo.
Ale ma problem, że ty odgrzewasz.
Ale ma problem, że ja odgrzewam, kurwa, jak on odgrzewa też przed rokiem. No w sumie, kurwa, widzisz, czy ja tego nie od razu nie wyciągnąłem?
No ja wyłapałem to od razu, nie? Bo mówisz, powtarzasz się, powtarzasz się, Tańcula, powtarzasz się, powtarzasz się, po czym wcześniej 46 tysięcy razy powiedział to samo.
No dokładnie, no to jest właśnie, kurwa, ten. To jest właśnie, kurwa, cały kutaciąg, bo to nie jest kutasy już, tylko to jest kutaciąg w takim razie.
No dobra, ale żeby nie było tak, że my się znowu teraz głaskamy po jajkach jako kanał freakowy, to powiedz mi, na ile ty tak naprawdę jutro jesteś przygotowany wydolnościowo? Czy to jest skok po kasę?
Nie, skok na bank to jest. Jestem przygotowany, kurwa, na dwie rundy maksymalnie, więc muszę go upierdolić. Dlatego pracowaliśmy nad mocnym power punchami.
Pracowaliśmy.
Jest cię trochę.
Tak, ogólnie no cały okres przygotowawczy to było 8 treningów <laughs> i 2 sparingi. Pracowaliśmy nad power punchami, bo tutaj no niestety stary to wiesz, no nie jesteś w stanie w 2 tygodnie nadrobić gościa, który trenuje ileś tam lat, który ma ileś tam walk, więc trzeba iść systemem. Napierdalaliśmy power punche, jak go trafię, dlatego też w gruchę tak przyjebałem, jak go trafię, no to będzie po chłopie, bo naprawdę jest pierdolnięcie, tylko że no trzeba jeszcze trafić, wiesz, to nie jest kurwa, być silne uderzenie to jest jedno, ale umieć trafić to jest drugie. A jak go nie trafi, no to pewnie będzie adios, no coś ci mam mówić, kurwa.
Myślisz, że to face to face psychicznie może go zjeść?
No on nie ciąg ciśnienia.
Znaczy zadyma, no.
Pierwszy raz chyba w życiu się na kogoś rzucił.
No widziałem właśnie, że było troszkę, było troszkę.
On chyba się nigdy nie rzucił na nikogo, a na mnie się aż 2 razy rzucił.
No dobra, ale przechodzimy teraz do tematu też ważnego, bo wy się tam wyzywaliście, przypominaliście sobie wszystkie te same rzeczy, o których wszyscy już wiedzą, nie? A patrzę nagle, wchodzi Paweł Jóźwiak w ogóle, który mało nie staranował ochroniarza, który go próbował tutaj, wiesz, dopuścić i idzie wkurzony i w ogóle, wiesz, wyskakuje do ciebie z tekstami, że odjebałeś i to, co zrobiłeś dzisiaj, to on ci tego nie daruje.
Ale słuchajcie,
Co ty takiego zrobiłeś?
najlepsze jest to, <laughs> ja codziennie się budzę i robię z niego bekę, ale najlepsze to, że ja go traktuję tak, wiesz jak, to na bekę go traktuję, przecież to jest stary, stary, co on może, ja to naprawdę z mega dystansem cisnę z niego bekę. A dzisiaj wyleciał i tak się na początku też mi się chowałem, ale za chwilę patrzę, ten mi tu chce zapierdolić, patrzę mu w oczy, a tam naprawdę nienawiść, jestem myślę, kurwa, sam sobie myślę, co ja takiego zrobiłem, ale nie zrobiłem nic takiego złego, nie pozwolę, żeby mi cisnął. I też tam odepchnąłem tego ochroniarza, spróbowałem mu zajebać, a mu nawet go dotknąłem trochę palcem, ale...
Wiesz, łatwo jest się wytłumaczyć z czegoś, co się zrobiło, ale jeszcze gorzej się wytłumaczyć z czegoś, czego się nie zrobiło, nie?
Ale słuchaj, no jeżeli on jest, wafluje się z tym, kurwa, kutaciągiem, no to całkiem możliwe, że mnie pomówią o coś, czego nie zrobiłem i będę się musiał tłumaczyć czegoś, bo to jest, widzisz, to jest właśnie ciągle.
Ale powiem ci, jak śledziłem ich tutaj na zapleczu, bo rozmawiałem wcześniej trochę z Pawłem Jóźwiakiem, to cały czas ktoś koło niego był, ten wzrok był taki groźny i chodził taki w swoim stylu, nabuzowany, więc coś albo dobrze mu ktoś wkręcał do bani i gość uwierzył w to po prostu i wyskoczył do ciebie, albo na przykład coś naświrowałeś, no i niestety nie wiemy co.
Mógł też coś nagadać, no, bo to jest tak...
Ja, zjedzone. Z ostrym sosem było czy z łagodnym?
Wtedy, prawda?
A teraz przerwa na reklamy.
I słuchajcie, i czekaj.
Koniec przerwy.
Kurwa, ujebane całe. I co miałem mówić?
Właśnie.
Wiesz co, właśnie to jest przejebane, że, że tutaj ci ludzie, wiesz, też tak ktoś komuś coś powie, kurwa, i tak dalej, i on nawet nie skonfrontuje tego, bo to wątpię, żeby coś udostępnił.
Dobra. No.
Myślę, co dzisiaj